MrBeasta chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. A dla tych, co żyją pod kamieniem, a połączenie z internetem zapewnia im gołąb pocztowy, MrBeast to trochę popularny youtuber, posiadający kilka groszy na koncie, a przy okazji rozdający drobne upominki przypadkowym ludziom. Posiada pieniądze, fabrykę czekolady, swojego sobowtóra. Wiecie, czego jednak nie posiada? Serwera Minecraft. A przynajmniej tak się wszystkim wydawało. Simpcraft, bo tak się owy serwer nazywa, stał pusty przez ostatnie dwa lata, kiedy to MrBeast wraz ze swoimi widzami testowali jego wytrzymałość na jednym z odcinków youtubera.
The biggest of the biggest servers is simpcraft dot com. No joke, we got that domain.
Jednak w przeciwieństwie do innych serwerów MrBeasta, które brały udział w tym odcinku, ten nie został wyłączony, a pozostał online jako miasto duchów aż do marca tego roku. Przez ten czas serwer popadł w całkowitą ruinę. Z kolorowego, minecraftowego świata zamienił się w jednego szarego lawakasta. Ponieważ serwer stał otwarty, a MrBeast nie interesował się nim, zapanowała na nim anarchia niczym na two B two T. Postanowiłem zatem zobaczyć, jak to jest grać na tego typu serwerze, bez czekania w ogromnej kolejce po kilka godzin. Robiąc to, muszę być jednak wyjątkowo ostrożny. Oprócz zwykłych zabijaków biegających po spawnie, czyhających na nowych graczy, na takich serwerach gra zazwyczaj masa cheaterów. Żeby więc z nimi zwyciężyć, muszę zawalczyć ogniem z ogniem i dołączyć do ich grona.
Uwaga! Cheatowanie na serwerach, które tego zabraniają, jest złe. Część zhakowanych klientów może także zawierać złośliwe oprogramowanie. Nie powtarzajcie tego w domu.
Jednak i z najlepszymi cheatami nie mam szans w starciu z najpotężniejszymi graczami. A ja nie czuję, że mi się rymuje. Żeby więc móc w spokoju opuścić spawn, musiałem wybrać czas, gdzie na serwerze będzie jak najmniej graczy. Padło na środę, godzinę dwunastą. Byłem więc zmuszony uciec ze szkoły, by zdążyć uniknąć śmiertelnej pułapki. Z oczywistych powodów to był żart, po prostu odwołali mi lekcję. A w międzyczasie, kiedy ja sobie spokojnie jechałem osiemnastką, postanowiłem wysłać na zwiady mojego kolegę Szymona, którego zadaniem było przeskanowanie terenu i zdać mi raport z jego wyprawy. W pewnym momencie stała się jednak rzecz, której obawiałem się najbardziej. Gdy to zobaczyłem, już wiedziałem, że po wejściu na serwer będę mieć niewiele czasu na ucieczkę. A propos, sprawdźcie, czy dotarłem już do domu. Uwaga. Encrypting, joining world. Jesteśmy. Okej. Zdążyłem wyłączyć flya. Co tu się dzieje? Co to jest? O stary. Dobra, wynosimy się stąd jak najszybciej tylko możemy. O kurde. Gra tutaj czterdziestu dwóch graczy. Trzeba uważać, żeby żadnego z nich nie spotkać. Mamy krowę. Mam nadzieję, mieli jakiekolwiek jedzenie. Co to jest? Ty, ktoś tutaj chyba coś buduje. <gasps> O kurde, to jest czyjaś baza. Dobra, może akurat nie jest online. Chyba nikogo tam nie ma.
O kurde, ale potężna baza. Ile on musiał ten płaczący obsydian zbierać. Ktoś tam jest! Ktoś tam jest! O, ludzie, wynosimy się stąd. Tu jest chyba czyjaś farma. O kurde, kolejny zamek. Skąd ludzie mają na to czas i w ogóle chęci? Czekaj! Drzewo! Dawaj mi sadzonkę, dawaj mi sadzonkę. Jest sadzonka! Dobra! Z drobną pomocą Flya ucieczka ze spawna była prosta i przyjemna. Żeby jednak być całkowicie bezpiecznym, musiałem udać się ponad dziesięć tysięcy bloków od środka mapy. Czekała mnie naprawdę długa podróż, więc po drodze zacząłem wczytywać się z nudów w czat. Wtedy zaczęły jednak targać mną wyrzuty sumienia. Gracze na tym serwerze wcale nie byli tacy, jak mi się na początku wydawało. Zrozumiałem, że nie jest to toksyczna, pełna nienawiści społeczność jak two B two T, a kameralna grupa fanów youtubera, po prostu grająca spokojnie w ulubioną grę. Gracze nie myślą tutaj tylko o wojnie i dominacji. Większość z nich nawet nie ma cheatów ani dobrych itemów. Po prostu chcieliby znaleźć swoje miejsce, gdzie mogliby się bezpiecznie zatrzymać. Wróciłem do farmy pszenicy, na której spotkałem wcześniej gracza i zacząłem zbierać zboże na jedzenie. A następnie zacząłem sadzić z powrotem nasiona, tak jak właściciel farmy serdecznie prosił. W pewnym momencie na pole uprawne przyszedł jednak ten nederytowy gracz. Nie znałem jego intencji, więc trochę się go przestraszyłem. Lecz ten zamiast miecza wyjął nasiona i zaczął pomagać mi w sianiu zboża? Z jego pomocą wszystko trwało dwa razy szybciej. Na koniec poshiftowaliśmy i rozbiegliśmy się w swoje strony. Czy, czy, czy to oznacza, że zostaliśmy znajomymi? Prawdopodobnie nie, ale nie psujcie mi marzeń, proszę. Szczerze, zrobiło mi się wtedy trochę głupio, że potraktowałem graczy serwera tak stereotypowo, więc wyłączyłem cheaty i wyruszyłem w dalszą podróż pieszo. Przemierzając doszczętnie zniszczoną kamienną pustynię, wśród piasku i wody dostrzegłem jeszcze dwie ostałe się rudy żelaza. Niedaleko znalazłem też kopalnię, pełną złota i przede wszystkim żelaza, z którego następnie zrobiłem żelazne wyposażenie. A na sam koniec postanowiłem wdrapać się na najwyższy punkt zgliszczy tej niewielkiej wyspy i obejrzeć piękny wschód słońca, witając nowy minecraftowy dzień.